W klatce socrealizmu tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Następcą Schillera w Teatrze Wojska Polskiego, przemianowanym na Teatr imienia Stefana Jaracza, został Iwo Gall. Znany przed wojną jako współpracownik Osterwy i Jaracza, znakomity scenograf, reżyser i pedagog, twórca studia aktorskiego, po wojnie został dyrektorem teatru w Gdyni. Był jako scenograf wyznawcą teatru konstruktywistycznego, jako reżyser teatru poetyckiego, jako teoretyk teatru Białej Ściany. Wydawał się więc godnym kontynuatorem schillerowskiej poetyki teatru. Niestety nie była to już ta sama Łódź. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku gwałtownie opustoszała. Cały zespół teatru kameralnego przeniósł się do stolicy, na Mokotowską. Część zespołu Teatru Wojska, między innymi Świderski, Kunina, Skarżanka, Ludwiżanka, Woźniak, pojechała z Schillerem do Warszawy. Część Zofia Tymowska, Halina Drochocka, Żukowski, ze Szletyńskim do Wrocławia. A nadto kilku wybitnych aktorów, między innymi Łapiński, przeniosło się do nowo utworzonego przez grupę absolwentów łódzkiej szkoły Teatru Nowego. Także niektórzy wychowankowie Galla i jego żony Haliny, Ludwik Benoit, Magdalena Zbyszewska, Barbara Kraftówna, opuścili swego mistrza i zaangażowali się do innych teatrów. Ze wspomnianej obsady gdyńskiego Jak wam się podoba, obsypanego nagrodami na festiwalu szekspirowskim, zaledwie kilkoro: Bronisław Pawlik, Włodzimierz Kwaskowski, Zofia Perczyńska, Aniela Świderska, Krystyna Królikiewicz dotarły do Łodzi. Pierwszą premierę, Marię Stuart Słowackiego, przyjęto życzliwie. Było to powtórzenie gdyńskiej inscenizacji związane z rokiem Słowackiego. Dziwny to wprawdzie był rok, skoro nie wystawiono ani Kordiana, ani Snu Srebrnego Salomei, ani księdza Marka. Grano właściwie tylko Mazepę, Balladynę i Marię Stuart.
Ale w Łodzi ta ostatnia się podobała. Krytycy podnosili szczególnie zalety scenografii oszczędnej, a równocześnie poetyckiej. Wiśniowy Sad Czechowa wzbudził poważne wątpliwości, aczkolwiek scenografia Galla została nagrodzona na Festiwalu Sztuk Rosyjskich i Radzieckich. Warto także przypomnieć, iż Gall objął teatr imienia Jaracza w najgorszym chyba momencie rygorów repertuarowych i inscenizacyjnych. Było to już po zjeździe w Szczecinie i konferencji w Oborach, proklamującej realizm socjalistyczny jako obowiązujący, a w zakresie repertuaru ściśle określono procenty sztuk radzieckich i polskich utworów współczesnych o określonej politycznie wymowie, pisanych zgodnie z wytycznymi Centralnej Dyrekcji Teatrów, Oper i Filharmonii. Sztuka postępowa, pouczał Włodzimierz Sokorski, może być tylko i wyłącznie sztuką realizmu socjalistycznego. Wszelka inna pozycja twórcy jest tylko świadomym lub nieświadomym staczaniem się na pozycję wyrodniejącej sztuki ginącego świata. Stanowisko niektórych dyskutantów, w których wypowiedziach zaznaczyła się tendencja stworzenia sobie jak gdyby furtki dla rzekomej niezależności artysty od polityka, wygląda na tle naszej rzeczywistości jak ucieczka od rozwiązania istotnego problemu rzeczywistości, podsumowała dyskusję w Oborach Jadwiga Siekierska. Wystawiał więc Gall i Tysiąc Walecznych Rojewskiego, i Granicę Bieńkowskiej, i Zieloną ulicę Surowa, i Rodzinę Popowa, i wiele jeszcze innych utworów nieprzystających absolutnie do stylu jego teatru. Nie uratowało go nawet modne naówczas spotkanie z pracownikami parowozowni w czasie prób owej Zielonej ulicy. Oczywiście grał równocześnie komedię Fredry, Goldoniego, Museta, lecz jedynie Wieczór Trzech Króli Szekspira ze znakomitą trójką aktorów Ludwikiem Sempolińskim, Władysławem Walterem i Bronisławem Pawlikiem można było uznać za sukces teatru i samego Galla. Pogodzenie koncepcji teatru poetyckiego Galla z obowiązującymi kryteriami doboru sztuk i sposobu ich realizacji nie było możliwe. Roman Szydłowski pisał, iż w przedstawieniach teatru Galla ujawniła się ich słabość ideologiczna, którą usunąć można jedynie wiążąc zespół teatralny mocniej z potrzebami robotniczego miasta.
Zmęczony atakami krytyki, niemożliwością porozumienia z nadrzędnymi instytucjami, konfliktami z zespołem, z administracją, czując zaciskającą się wokół niego pętlę niechęci i nieporozumień, Iwo Gall w grudniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w trakcie sezonu złożył dymisję. Czy był do niej zmuszony? Nie bezpośrednio, lecz na pewno była ona wszystkim tak zwanym czynnikom na rękę. Łódź dała mi nieopisane rozczarowanie, pisał. Doszło ono do rozmiarów tak przykrych, że postanowiłem jak najszybciej pozbyć się tej koszmarnej pracy, tego rozpaczliwego stanowiska, jakie posiada obecnie dyrektor teatru.